Kiedy dziewczyna chce się do ciebie zbliżyć, może zadawać pewne pytania, a ty nawet nie zdajesz sobie sprawy, co one naprawdę oznaczają. Dziś przeprowadzę cię przez sześć pytań, które mogą dać ci ogromną wskazówkę co do jej intencji. Te pytania mogą wydawać się niewinne, ale w rzeczywistości mówią wiele o tym, czego ona od ciebie chce i jak widzi waszą wspólną przyszłość. Jeśli kiedykolwiek czułeś się zagubiony, próbując zrozumieć, co dziewczyna naprawdę ma na myśli, nie martw się. Rozłożę to wszystko na czynniki pierwsze. Wyjaśnię każde z tych sześciu pytań, abyś dokładnie wiedział, jak zareagować i pewnie poprowadzić sytuację. I tak jak uczą nas stoicy, kluczem jest spokój, kontrolowanie tego, co możesz i mądra reakcja na sygnały, które wysyła ci życie. Hej, tu Krzysztof. Pomagam facetom rozwijać stoicki sposób myślenia, aby lepiej radzili sobie w relacjach z kobietami i przejęli kontrolę nad swoim życiem miłosnym. Jeśli jesteś gotowy, aby wejść na wyższy poziom, zasubskrybuj teraz. Zaczynajmy. Pierwsze pytanie, które prawdopodobnie usłyszysz, gdy dziewczyna zaczyna się tobą interesować, to: mieszkasz sam? Na pierwszy rzut oka może to brzmieć jak całkiem niewinne pytanie. Możesz pomyśleć: och, ona po prostu jest uprzejma albo szuka tematu do rozmowy. Ale prawda jest taka, że zazwyczaj kryje się za tym coś więcej. To nie jest przypadkowe pytanie. Tak naprawdę daje jej cenną informację o tym, jak łatwo mogłaby spędzić z tobą czas na osobności. I w gruncie rzeczy właśnie o to chodzi, prawda? Zastanawia się, czy czułaby się swobodnie, odwiedzając cię w domu lub spędzając z tobą czas w bardziej prywatnej atmosferze. To pytanie jest mniej o twojej sytuacji mieszkaniowej, a bardziej o potencjalnej, głębszej więzi. Ale nie pozwól, żeby cię to zbiło z tropu. Piękno tej sytuacji polega na tym, że możesz odpowiedzieć w sposób, który nada interakcji odpowiedni kierunek. W duchu stoicyzmu pamiętaj, nie możemy kontrolować tego, co inni robią czy mówią, ale możemy kontrolować własne reakcje. Więc kiedy ona pyta, mieszkasz sam? Twoja odpowiedź powinna być spokojna, pewna siebie i naturalna, tak jakby to był zwykły element rozmowy. Stoiccy filozofowie, tacy jak Marek Aureliusz, uczą nas, że świat zewnętrzny jest nieprzewidywalny, a pytania innych ludzi mogą wydawać się próbą skierowania nas w różne strony. Ale zamiast panikować czy analizować wszystko za bardzo, powinniśmy się skupić, wziąć głęboki oddech i podejść do każdej sytuacji ze spokojem.
Nie musisz się przesadnie tłumaczyć ani stresować tym, dokąd to wszystko zmierza. Po prostu zachowaj naturalność i luz. To sprawi, że rozmowa stanie się bardziej komfortowa zarówno dla ciebie, jak i dla niej. To właśnie tutaj magia stoicyzmu wchodzi do gry. Zamiast reagować impulsywnie na każde pytanie lub nadmiernie analizować czyjeś intencje, stoicyzm zachęca nas do zakorzenienia się w chwili obecnej. Nie musimy zgadywać, co będzie dalej, ani stresować się tym, co może się wydarzyć. Zamiast tego po prostu odpowiadamy na pytanie takim, jakie jest, spokojnie i z jasnością umysłu. Kiedy to robisz, tworzysz atmosferę prywatności i zaufania w rozmowie, bez nacisku i wymuszania czegokolwiek. To jak zasianie ziarna głębszej więzi, pozwalasz jej wzrastać w naturalnym tempie, zamiast przyspieszać proces. Pozwól, że opowiem Ci krótką historię z własnego doświadczenia, aby lepiej to zobrazować. Kilka lat temu rozmawiałem z dziewczyną, którą dopiero co poznałem. Nagle, zupełnie niespodziewanie zapytała mnie: Mieszkasz sam? Przyznam, że przez sekundę mnie to zaskoczyło, ale zamiast się speszyć albo doszukiwać się w tym jakiegoś ukrytego znaczenia, po prostu odpowiedziałem szczerze, ale na luzie. Powiedziałem coś w stylu: tak, tylko ja. Całkiem spoko. Wpadnij kiedyś, jeśli będziesz chciała się spotkać. To mogła być niezręczna sytuacja, ale ponieważ moja odpowiedź była prosta i swobodna, stworzyłem przestrzeń, w której ona również mogła poczuć się komfortowo. Uśmiechnęła się i kontynuowaliśmy rozmowę naturalnie, bez napięcia czy niezręcznej atmosfery. To zabawne, jak tak zwykłe pytanie, jeśli odpowiesz na nie z pewnością siebie, może otworzyć zupełnie nowy poziom połączenia między dwojgiem ludzi. Jaki jest tutaj stoicki wniosek? To nie tylko kwestia zachowania spokoju. Chodzi o tak świadomość, że masz kontrolę nad tym, jak reagujesz. A to tworzy przestrzeń dla autentycznego, niewymuszonego połączenia. Kiedy pozostajesz zakorzeniony w teraźniejszości, nie analizujesz wszystkiego nadmiernie i utrzymujesz luźną atmosferę. Tworzysz warunki do budowania prywatności i zaufania w sposób naturalny. Pamiętaj, nie chodzi o samo pytanie, ale o to, jak na nie odpowiesz. Masz moc, by kształtować energię rozmowy, a jeśli zachowasz spokój i naturalność, budujesz fundament dla czegoś znacznie głębszego niż zwykła pogawędka. Więc następnym razem, gdy ktoś zapyta cię, mieszkasz sam?
Zachowaj spokój, bądź pewny siebie i pozwól, by połączenie rozwijało się samo. Drugie pytanie, które może cię zaskoczyć, to ile dziewczyn miałeś? Na pierwszy rzut oka może to wydawać się zwykłym, luźnym pytaniem, może nawet żartobliwym. Możesz pomyśleć, zadaję to z ciekawości, nic wielkiego, prawda? Ale przyjrzyjmy się temu dokładniej, bo często kryje się za tym coś więcej niż na pierwszy rzut oka. Kiedy dziewczyna zadaje takie pytanie, zazwyczaj nie chodzi jej tylko o liczbę twoich poprzednich relacji, jakby to była jakaś gra liczbowa. Tak naprawdę chce poznać twoją historię romantyczną i sprawdzić, jak komfortowo czujesz się w relacjach. To prawie jakby próbowała zrozumieć, jakim partnerem możesz być. Szuka wskazówek. Jakie masz doświadczenie? Jak poważnie podchodzisz do zaangażowania? Czy wiesz, jak traktować kogoś z szacunkiem i czułością? Możesz pomyśleć, a co jeśli nie mam zbyt dużo doświadczenia? Lub co, jeśli popełniłem błędy w przeszłości? Ważne, żebyś pamiętał, zwłaszcza w kontekście stoicyzmu, że nie chodzi o przeszłość, na której powinniśmy się skupiać, ale o teraźniejszość. Stoicy, tacy jak Seneka i Marek Aureliusz, nauczyli nas, że nie możemy zmienić tego, co za nami i nigdy nie powinniśmy pozwalać, by nasza przeszłość definiowała naszą przyszłość. Jedyne, co ma znaczenie, to to, kim jesteś teraz i jak zdecydujesz się działać w przyszłości. Jeśli zapyta cię o twoje poprzednie relacje, nie bój się być szczery. Autentyczność jest kluczem. Nie ma potrzeby upiększania prawdy ani tworzenia historii o przeszłości. Kobiety mają doskonały węch, jeśli chodzi o wykrywanie fałszu. A wiesz co? To poczucie autentyczności to właśnie to, co ostatecznie buduje zaufanie i szacunek. Ostatnią rzeczą, którą chcesz zrobić, to zacząć związek oparty na czymś, co nie jest prawdziwe. Ponadto udawanie, że byłeś z większą liczbą osób niż w rzeczywistości, może sprawiać wrażenie niepewności lub niedojrzałości, a to na pewno nie jest ten vibe, który chcesz dawać. Pomyśl o tym w ten sposób. Stoicyzm naucza nas żyć zgodnie z naszymi wartościami, niezależnie od tego, co myślą lub mówią inni. To twoja szansa, aby pokazać, że cenisz uczciwość i integralność oraz że jesteś na tyle pewny siebie, by dzielić się swoją prawdziwą osobowością bez lęku.
Utrzymując rozmowę w duchu prawdy i odpowiadając otwarcie, pokazujesz dojrzałość emocjonalną, która nie tylko jest atrakcyjna, ale również zgodna z zasadami stoicyzmu. Pamiętam, jak byłem w podobnej sytuacji. Dziewczyna, którą poznawałem, zapytała mnie, ile dziewczyn miałeś? W tym momencie mogłem łatwo skłamać lub przesadzić, ale postanowiłem być szczery. Powiedziałem jej, miałem kilka poważnych relacji, ale zawsze stawiałem na jakość, a nie na ilość. Doceniła moją szczerość, a rozmowa naturalnie przeszła na głębszą dyskusję o tym, czego oboje szukamy w relacji. Widzisz, ta przejrzystość otwiera drzwi do prawdziwej rozmowy. Nie odpowiadasz tylko na pytanie, ale pokazujesz, że jesteś kimś, kto ceni prawdziwe połączenie ponad powierzchowne wrażenia. I to właśnie przyciąga osobę, której chcesz w swoim życiu. Kogoś, kto ceni autentyczność, integralność i rozwój. Więc jeśli kiedykolwiek znajdziesz się w takiej sytuacji, weź głęboki oddech. Pomyśl o tym z perspektywy stoickiej. Najważniejsze jest to, kim jesteś teraz, a nie kim byłeś w przeszłości. Odpowiedz szczerze, a stworzysz przestrzeń do głębszej, bardziej wartościowej więzi. Chodzi o bycie prawdziwym wobec siebie, a kiedy to robisz, dajesz jej przestrzeń, by również była prawdziwa wobec siebie. A czyż nie na tym buduje się każda wielka relacja? Trzecie pytanie, które może zadać dziewczyna, brzmi: jakie filmy lubisz? Na pierwszy rzut oka może się to wydawać tylko luźną rozmową. Nic poważnego, prawda? Ale oto rzecz. Kiedy dziewczyna pyta o twoje preferencje filmowe, często kryje się za tym coś więcej niż może się wydawać. Może to jej sposób na zasugerowanie wspólnego wyjścia w przyszłości, a dokładniej przytulnej nocy filmowej we dwoje. To nie chodzi tylko o to, jakie filmy lubisz. Chodzi o stworzenie przestrzeni, w której oboje możecie się zrelaksować, odprężyć i lepiej poznać. Jeśli zadaje to pytanie, a przy tym emanuje od niej lekka, figlarna energia, prawdopodobnie rozważa możliwość spędzenia z tobą trochę czasu sam na sam. Może chce poczuć się komfortowo w twojej przestrzeni, gdzie będzie tylko was dwoje. Może to subtelny sposób na zasugerowanie: hej, spędźmy razem relaksujący wieczór. A bądźmy szczerzy, noc filmowa to jeden z najlepszych sposobów na nawiązanie więzi bez presji. Masz okazję podzielić się śmiechem, reakcjami, a nawet po prostu cieszyć się nawzajem towarzystwem w swobodny sposób, bez zobowiązań.
Teraz, kiedy ona o to pyta, zwróć uwagę na jej ton i nastrój. Jeśli wchodzi w rozmowę z prawdziwym zainteresowaniem i podekscytowaniem, to silny sygnał, że jest otwarta na pomysł spędzenia z tobą czasu. Może to być idealny moment, by zaproponować coś takiego jak romantyczny film, może coś lekkiego jak komedia romantyczna, jeśli czujesz, że chemia między wami rośnie. Jeśli rozświetli się na wspomnienie konkretnego gatunku, zwłaszcza czegoś przytulnego jak komedia romantyczna lub poruszający dramat, to znak, że może szukać intymnej, komfortowej atmosfery. Tworzy przestrzeń na moment bliskości, gdzie możecie oderwać się od zewnętrznego świata i cieszyć się prostymi rzeczami. To pytanie doskonale odnosi się do czegoś centralnego w filozofii stoickiej. W stoicyzmie mówimy o byciu obecnym w danej chwili, o przyjmowaniu tego, co się dzieje teraz i czerpaniu z tego pełnymi garściami. Kiedy jesteś z kimś, nie dzielisz się tylko fizyczną przestrzenią, dzielisz się również przestrzenią mentalną i emocjonalną. Masz okazję połączyć się na głębszym poziomie. Stoicy nauczyli nas, że istota życia nie leży w wielkich planach czy materialnych rzeczach. Chodzi o te małe, proste momenty. Piękno tkwi w teraźniejszości, nie w tym, co będzie jutro lub w przeszłości. Więc kiedy ona pyta o filmy, to nie chodzi tylko o same filmy. Chodzi o stworzenie wspólnego doświadczenia, o połączenie, które oboje przeżywacie tu i teraz. Pomyśl o tym, ile razy złapaliśmy się na myśleniu o przyszłości, wyobrażając sobie, co się wydarzy, lub martwiąc się tym, co już się stało. Ale z tym pytaniem ona daje ci szansę, by cieszyć się teraźniejszością. Niezależnie od tego, czy wybierasz film, czy po prostu rozmawiacie o nim, chodzi o to, by cieszyć się swoim towarzystwem. To moment, w którym możesz zastosować kluczową zasadę stoicką – całkowite przyjęcie teraźniejszości, z wdzięcznością za więź, którą budujecie. Jeśli podekscytuje się twoją propozycją, świetnie. Właśnie stworzyłeś przestrzeń na przytulny, osobisty wieczór. A jeśli ona będzie podchodzić do tego pomysłu z entuzjazmem, nie zastanawiaj się za bardzo. Przyjmij moment i podążaj z nurtem. Na końcu dnia nie chodzi o to, by mieć idealną noc filmową. Chodzi o więź, którą tworzysz. Niezależnie od tego, czy to komedia romantyczna, dramat, czy nawet film akcji, film jest wtórny względem doświadczenia.
Liczy się czas, który spędzacie razem. Pamiętaj, że stoicka mentalność to nie tylko kontrolowanie wydarzeń zewnętrznych, ale także sposób, w jaki reagujesz i angażujesz się w proste momenty życia. Więc następnym razem, gdy zapyta cię o ulubione filmy, potraktuj to jako okazję do przyjęcia chwili, podzielenia się częścią siebie i cieszenia się relaksującym połączeniem, nie komplikując tego. W końcu to są momenty, które mają największe znaczenie. Szybkie pytanie do ciebie. Jakie pytanie najczęściej zadawała ci dziewczyna i jak na nie odpowiedziałeś? Zostaw komentarz poniżej z Jestem gotów lepiej zrozumieć kobiety, a zacznijmy rozmowę. Twoje myśli pomagają dotrzeć do większej liczby osób, a ja uwielbiam słyszeć od ciebie. Czwarte pytanie, które możesz usłyszeć od dziewczyny, brzmi: czy możesz mi pomóc w czymś u mnie w domu? Na pierwszy rzut oka może to wydawać się prostą prośbą. Może potrzebuje pomocy przy jakimś pudełku lub drobnych pracach domowych. Ale zazwyczaj jest w tym coś więcej. Kiedy zaprasza cię do siebie, prawdopodobnie liczy na to, że spędzicie czas sam na sam w prywatnym, komfortowym otoczeniu. Pomaganie jej to nie tylko wykonanie zadania, chodzi o tworzenie głębszej więzi. Wchodząc w jej przestrzeń, zyskujesz wgląd w jej osobisty świat, co otwiera drzwi do bardziej swobodnych, intymnych chwil. To tutaj prawdziwe relacje mają szansę się rozwijać. Z perspektywy stoicyzmu to okazja, by być obecnym i zaangażowanym. Nie chodzi o oczekiwanie niczego w zamian, ale o pełne przyjęcie chwili. Stoicyzm uczy nas działać z cnotą, niezależnie od tego, czy to okazywanie życzliwości, empatii czy cierpliwości. Pomagając jej, nie tylko budujesz zaufanie, ale także rozwijasz się jako osoba poprzez to doświadczenie. Po tym, jak jej pomożesz, może zaproponować wspólne spędzenie czasu, na przykład oglądanie filmu lub wypicie drinka. To stwarza okazję, by głębsza więź mogła się rozwijać. Prosta, swobodna odpowiedź, taka jak: pewnie, chętnie pomogę. A może po tym obejrzymy razem film? Może utrzymać wszystko w lekkiej i naturalnej atmosferze. W stoicyzmie nie chodzi o to, co dzieje się na zewnątrz nas, ale o to, jak na to reagujemy. W takich chwilach skup się na byciu spokojnym, obecnym i otwartym na doświadczenie.
Budujesz coś wartościowego, nie tylko poprzez działania, ale również poprzez jakość swojej uwagi i obecności. Stoicy przypomną nam, że każda interakcja to okazja do praktykowania samoświadomości i kultywowania osobistego rozwoju. Dlatego nawet w małych, codziennych momentach, takich jak te, możesz znaleźć sposoby na życie z intencją, przyjmując naturalny bieg życia, zamiast zatrzymywać się na oczekiwaniach. Piąte pytanie, które możesz usłyszeć, to: jak daleko jest restauracja od twojego miejsca? Na powierzchni może to wydawać się zwykłym pytaniem, może po prostu chodzi o określenie odległości. Ale uwierz mi, zazwyczaj kryje się za tym coś więcej. Jeśli pyta, może próbować ustalić swoje opcje na resztę wieczoru, a bądźmy szczerzy, jeśli pyta, to prawdopodobnie liczy na to, że zaproponujesz bardziej prywatne lub intymne miejsce, gdzie będziecie mogli kontynuować wieczór w spokojnej, komfortowej atmosferze. To moment, w którym chcesz zwrócić uwagę. Nie po to, by się zdenerwować czy wątpić w jej intencje, ale by pozostać spokojnym i opanowanym. W końcu szuka sposobu, by jeszcze bardziej cieszyć się twoim towarzystwem. Sprawdza, czy zaprosisz ją do bardziej osobistej przestrzeni. Z perspektywy stoicyzmu to świetna okazja, by praktykować spokój i obecność w chwili. Pomyśl o tym tak. Stoicyzm uczy nas, jak reagować na sytuację, a nie reagować impulsywnie lub z niepokojem. Nie możesz kontrolować, dokąd poprowadzi was noc, ale możesz kontrolować, jak sobie z nią poradzisz. Twoja odpowiedź na jej pytanie może albo wzmocnić waszą więź, albo wprowadzić niepotrzebne napięcie. Więc zamiast przesadnie to analizować czy doszukiwać się ukrytych intencji, po prostu bądź naturalny. Odpowiedz pewnie, dając jej do zrozumienia, że cieszysz się z jej towarzystwa tak samo jak ona z twojego. Możesz powiedzieć coś w stylu: to nie jest daleko, ale może po prostu wyluzujmy i zobaczmy, dokąd nas poprowadzi noc. To utrzymuje atmosferę lekkości i pokazuje, że jesteś elastyczny i otwarty na to, co się wydarzy, nie naciskając na nic. A pamiętaj, to świetny moment, by pogłębić więź w swobodny sposób. Nie spiesz się i nie naciskaj na nic. Bądź obecny i pewny siebie, jak prawdziwy stoik, wiedząc, że cokolwiek się wydarzy, to tylko część podróży. Na koniec dochodzimy do szóstego pytania. Tego, które wielu facetów przegapia. Lubisz przytulać się?
Na początku może to wydawać się przypadkowym pytaniem, ale kiedy ona je zadaje, daje ci do zrozumienia, że jest zainteresowana byciem bliżej ciebie, zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie. To pytanie często pojawia się w kontekście rozmowy o przeszłych relacjach lub po prostu preferencjach ogólnie. Ale oto rzecz. Kiedy ona pyta, to wyraźny sygnał, że sprawdza, czy jesteś otwarty na chwilę czułości, na bycie blisko, bez potrzeby wyrażania tego słowami. To pytanie może sprawić, że niektórzy faceci poczują się nieco zdenerwowani, ale nie przemyślaj tego zbytnio. Tak jak w przypadku poprzednich pytań, ważne jest, aby pozostać opanowanym i spokojnym. Z perspektywy stoicyzmu to doskonała okazja, by ćwiczyć zrozumienie i obecność w chwili. Nie możesz kontrolować, co czuje druga osoba, ale możesz kontrolować, jak na nią reagujesz. Jeśli ona pyta o przytulanie, nie chodzi o to, by się spieszyć, ale o więź i komfort, który czuje przy tobie. Więc nie czuj presji, by odpowiedzieć natychmiast. Zamiast tego poświęć chwilę, by zastanowić się, co czujesz. Możesz podzielić się swoją szczerą opinią, na przykład: myślę, że to wspaniale być blisko kogoś, na kim ci zależy. Sprawia, że więź staje się głębsza, bardziej autentyczna. W ten sposób jesteś autentyczny i pokazujesz, że jesteś otwarty na dzielenie się tymi intymnymi, czułymi chwilami, bez naciskania na cokolwiek. Chodzi o to, by pokazać jej, że cenisz tę więź, nie tylko fizycznie, ale również emocjonalnie. I tu stoicyzm naprawdę odgrywa swoją rolę. Stoicy nauczyli nas, że nasza prawdziwa siła pochodzi z tego, jak radzimy sobie z tym, co możemy kontrolować. Nasze reakcje, nasze wybory, nasze emocje. Kiedy pokazujesz, że czujesz się komfortowo z intymnością, wybierasz, by objąć chwilę obecną, nie martwiąc się o wynik, ani nie próbując przyspieszać spraw. Chodzi o to, by być w zgodzie z tym, co jest, a nie tym, co może wydarzyć się w przyszłości. To pytanie jest jej sposobem na powiedzenie: chcę poczuć się blisko ciebie. Więc przyjmij to. Bądź prawdziwy, bądź spokojny i pozwól, by więź rozwijała się naturalnie. Mam nadzieję, że ten film pomógł ci, przyjacielu. Jeśli chcesz więcej wskazówek, rozważ dołączenie do kanału, aby uzyskać dostęp do ekskluzywnych treści. Zostaw komentarz poniżej z Jestem gotów lepiej zrozumieć kobiety. A jeśli chcesz dalej się rozwijać w życiu, nie zapomnij pokazać trochę miłości, lajkując i subskrybując. Twoje wsparcie motywuje mnie do tworzenia kolejnych treści. Czekam na Twoje myśli w komentarzach, bądź pozytywny i do zobaczenia następnym razem.